Nowy w stadzie, Przygoda Lukasa. W AlpacaParku było zawsze wiele radości i zabawy. Zwierzęta cieszyły się życiem i przyjaźnią, a odwiedzający z całego świata przyjeżdżali, aby podziwiać urokliwe alpaki. Pewnego słonecznego dnia dołączył do nich nowy członek stada Lukas, młody i ciekawski alpak. Gdy Lukas pierwszy raz wkroczył do AlpacaParku, był pełen ekscytacji i oczekiwań. Jego kudłata, brązowa sierść powiewała na wietrze, a duże, ciemne oczy spoglądały na otaczający go rajsko wyglądający teren. Wszystkie alpaki wydawały się być zadowolone z przyjścia nowego przyjaciela. Alpi, jeden z najstarszych alpak w stadzie, zbliżył się do Lukasa z szerokim uśmiechem na pyszczku. Witaj, Lukas. Jesteśmy tak szczęśliwi, że do nas dołączyłeś. AlpacaPark to wspaniałe miejsce, a my jesteśmy tutaj jak jedna duża, szczęśliwa rodzina. Lukas uśmiechnął się, czując ciepło serca. Dziękuję, Alpi. Jestem bardzo podekscytowany, że tu jestem. Chciałbym poznać wszystkich i dowiedzieć się, jak można tu spędzić czas. Francois, zawsze pełen energii, podskoczył radośnie do Lukasa. Mamy wiele atrakcji. Możemy pobiegać po łąkach, skakać przez strumienie, a najlepsze jest karmienie odwiedzających. Lubię wyczarowywać uśmiech na ich twarzach. Iwo, który był nieco bardziej spokojny, przyszedł do Lukasa i westchnął. To prawda, Francois jest niezwykle utalentowany w zabawie, ale każdy z nas ma swoje unikalne talenty. Na przykład Snoopy uwielbia dawać przytulanki, a Sylvian jest świetnym opowiadaczem historii. Lukas spojrzał na nich z zaciekawieniem. Brzmi wspaniale. Chciałbym zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Czy mogę do was dołączyć? Oczywiście, odpowiedział Albert. Był to starszy alpak z doświadczeniem i spokojem, który nauczył się czerpać radość z prostych przyjemności życia. Jesteśmy jedną wielką rodziną, każdy z nas jest mile widziany, a razem możemy przeżyć wiele niesamowitych przygód. Lukas czuł się komfortowo w towarzystwie swoich nowych przyjaciół. Razem bawili się na łąkach, podskakiwali przez strumienie i cieszyli się z ciepłego słońca na swoich futrach. Lukas był zachwycony, ale czasami odczuwał również lekkie obawy. Pewnego dnia, gdy Lukas przechadzał się po parku, zauważył odwiedzających obserwujących alpaki. Jeden z gości zwrócił uwagę na niego i zbliżył się z ręką wyciągniętą do pieszczoty. Hej, Lukas, jesteś tak uroczy, powiedział odwiedzający, próbując dotknąć nowego alpaka. Lukas nie był pewien, co robić. Niektóre alpaki były bardzo towarzyskie i kochały pieszczoty, ale on nie znał jeszcze tych ludzi. Westchnął i odskoczył od wyciągniętej ręki. Spokojnie, Lukas, powiedział Pablo, starszy i mądry alpak. Nikt cię nie zmusza do niczego. Jeśli nie chcesz, możesz powiedzieć ludziom, że jeszcze się nie przyzwyczaiłeś do pieszczot.
Lukas, wdzięczny za radę, zaczął uczyć się sztuki komunikacji z odwiedzającymi. Z czasem odkrył, że wiele osób szuka po prostu uroczych zdjęć, ale byli też tacy, którzy chcieli poznać alpaków i nawiązać z nimi prawdziwą więź. Jednak Lukas miał również chwilę zwątpienia. Czasami widział, jak inni alpaki byli otoczeni fanami, którzy chcieli z nimi spędzić czas. Czy uda mu się nawiązać takie relacje? Gdy Lukas podszedł do Alpiego i Francois, nieśmiało zapytał. Czy myślicie, że kiedyś będę tak popularny jak wy? Czy ktoś zechce się ze mną zaprzyjaźnić? Francois uśmiechnął się ciepło. Oczywiście. Każdy z nas jest wyjątkowy i ma swoje miejsce w sercach odwiedzających. Musisz tylko być sobą, a przyjaźń sama przyjdzie. Lukas poczuł się uspokojony. Wiedział, że musi być cierpliwy i dać sobie czas na nawiązanie relacji z odwiedzającymi i innymi alpakami. Ostatecznie wiedział, że to miejsce jest pełne miłości i akceptacji. W miarę upływu czasu Lukas zaczął nawiązywać nowe przyjaźnie i stał się ulubieńcem wielu odwiedzających. Jego ciekawość i urok sprawiały, że wszyscy go uwielbiali. AlpacaPark był idealnym miejscem dla Lukasa, gdzie każdy mógł odnaleźć swoje miejsce i doświadczyć prawdziwego przyjaznego ducha. I tak, Lukas wciąż miał mnóstwo przygód przed sobą, ale z rodziną alpak i odwiedzającymi u jego boku wiedział, że niezależnie od tego, co nadejdzie, zawsze będzie to ciekawa i pełna radości przyszłość.